Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii UNBOXING na moim kanale. Dzisiaj nowość, nowość rzadka, nowość poszukiwana, nowość kontrowersyjna, nowość ciekawa, nowość, nowość. Naprawdę jestem zafascynowany, choć to nie moja epoka, nie moje zainteresowania, to jednak wziąłem. Albert Model, duże pudełko, lokomotywa. Seria limitowana, wykonana wyłącznie dla firmy PMR Modele pana Krzysztofa Koja i tak w rzeczywistości jest. Model o numerze 060015 i jest to lokomotywa ST43 kreska 14 z epoki 4A. De facto jest to lokomotywa 060DA produkcji rumuńskiej, zwana też popularnie Rumunem. No i od razu widzimy też na pudełku informację o epoce, ale o gnieździe dekodera 21 MTC. Otwórzmy pudełko. Teraz jak otwieram, od razu powiem, że historia tego modelu jest już znana od dłuższego czasu. Otóż model nie jest konstrukcją w zasadzie firmy Albert Model, chociaż podobno firma ta sporo tutaj zmieniła, tylko formy należały dawniej do firmy, sam do końca nie wiem, chyba do firmy Kemo albo do firmy Gekonum. Ta jest dosyć pogmatwana historia. W każdym bądź razie wykonywała firma Gekonum te modele, jak również firma Tillig, jak również firma Kemo. Jakie tam były powiązania, co, kto był właścicielem i tak dalej. To jest dosłownie materiał na niezły pewnie klasy kino sensacyjne i to raptem sprzed kilkunastu lat i za naszej zachodniej granicy. Takie tam po prostu światek modelarski, producencki niemiecki. Natomiast no, z naszego punktu widzenia to można powiedzieć tylko tyle, że fajne były modele Tillig, ale nie były idealne, ale były. W czasie, kiedy nie było w ogóle modeli polskiego taboru, były rozchwytywane, mimo że nie PKP, tylko prywatnych przewoźników, to były to absolutnie hity i dalej są sprzedawane za koszmarnie wysokie pieniądze. W międzyczasie firma MTP Zrobiła swoją konstrukcję nową ST43, ale dała taką plamę, tyle nieścisłości i tak niska jakość wykonania tego modelu, że szkoda gadać. Spójrzcie w moje starsze unboxingi. Generalnie była to, jak to można powiedzieć, porażka na całej linii, koncertowo pokazanie, jak można spieprzyć coś, co nie powinno się, tak jak powiedzenie siary do wąskiego, żeś urżnął kurze złote jaja. O, tak zrobiła firma MTB, a tu mamy firmę LS Model, przepraszam, Albert Model. Co my tu mamy? Instrukcja. Proszę bardzo, instrukcja po polsku. Jak najbardziej. Nie wiem, czy to jest zaleta firmy Albert Model, czy firmy PMR Modele. Podejrzewam, że obu. Wynika ze współpracy obu firm, natomiast nic tu nie ma wspomniane akurat w tej instrukcji o firmie PMR Modele. Instrukcja jest firmowana przez Albert Model. No nic, bardzo miło, że jest. Później sobie spojrzę. I samo opakowanie. Opakowanie typowa taka wytłoczka, jak w przypadku firmy. Ostatnio Wam prezentowałem Acme, to samo Matrix, bardzo podobne niektóre też ma firma Piko, aczkolwiek ten sposób składania dwóch wytłoczek to jest Trix albo Acme. Co w pudełku? Części do montażu, pełne zgarniacze, sprzęgi i węże. Ja z ciekawości spojrzę na sprzęgi. Czy mają szeroki ząbek? Tak, mają, czyli są a la roco. No i sama lokomotywa w folijce. Wyjmijmy ją. O, tak oto to wygląda. Patrzcie i podziwiajcie. O, tu jeszcze światło lepsze wezmę. Tak jak mówię, nie moja epoka, nie moja bajka. Mogę sobie popodziwiać, popatrzeć i tyle. Rzeczywiście przypomina to jak najbardziej Rumuna firmy tillig. Zresztą, co ja tu będę gadał, że przypomina? Poczekajcie sekundkę. Wyciągnę model i zaraz sobie porównamy, czy to jest dokładnie ta sama forma. Szukam modelu, wybaczcie tą chwilę, ale nie wpadłem na to, żeby pokazać. Przestawię.
O, już coś mam. Już wyciągnę z pudełka. To jest akurat CTL, ostatni nabytek z mojej kolekcji. Szkoda, że nie ten sam kolor dachu, ale nie szkodzi. Już wyciągam i stawiam obok. Tak, no to patrzmy na różnicę. Dach identyczny nie jest. Po pierwsze, od razu mogę odpowiedzieć dlaczego. Ano dlatego, że to jest ST43, a to jest 060DA, nie jeżdżące w Polsce, tylko spolszczone. Stąd dwie trąbki, dwa światła, przynajmniej to od góry. Tu mamy jedno światło, jak na pkp, i miejsce na jedną trąbkę, także ta różnica. Dalej tak. Tu mamy siateczkę, jak widzicie, do tych wentylatorów. Tu siateczka jest, ale byle jaka, plastikowa. Pomosty wyglądają podobnie, ale jednak w starym modelu wyglądają, wydaje mi się, ciut lepiej. Czy mi się tylko wydaje? Nie, są dokładnie identyczne. To nie jest dobry model do porównania, bo choćby te klapy też są inaczej umiejscowione, stąd no po dachu tutaj ten dach jest inny. Ten dach jest po prostu inny, być może firma Albert Model specjalnie dla tego modelu pkp zrobiła inny dach. To może zobaczmy, jak to wygląda na boku. I jeszcze wam sobie tu przybliżę, byście mogli zobaczyć lepiej. No, oczywiście trzeba wziąć poprawkę na to, że to są różne malowania i to utrudnia znakomicie <laughs> porównywanie tego, ale tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że to jest dokładnie ta sama forma, rzeczywiście tak samo odwzorowane. Oczywiście są różnice, typu tu mamy inną szybę w drzwiach wstawioną, taką z czymś wystającą, może to namalowane, tylko może nie wystające, to, ale ramki okien innych pozostałe są te same. Spójrzmy na schodki na poręcze, bo to jest rzecz, którą z reguły różni producenci różnie odwzorowują, bądź klamkę, uwaga, przestrzenną, nienamalowaną, to też jest istotne, taki drobiazg i jest zrobiony przestrzennie. Spójrzmy tu, dokładnie ta sama klamka, dokładnie tak samo zrobione poręcze.
To może wózki. Wydaje mi się, że identyczne. To może podwozie. Tak to wygląda. Czy ten napęd jest ten sam? Tu jest miejsce na naklejkę, która była tutaj. Widać, że to robił jeden producent dla innego producenta. No więc tak, pokrywa wózków jest tu inna. Pytanie, czy pod tym kryje się inna konstrukcja tego napędu, czy to po prostu tylko pokrywa jest inna. Tu mamy skręconą na śrubę, tu nie. Przy czym, wiecie co, chyba jednak przyłożę się i poszukam jeszcze innego modelu, bo ja porównuję tą starszą wersję, która była na zatrzaski, powinienem porównać wersję na śruby. Może ona była identyczna, także jeszcze moment. Problem jest w tym, że muszę sobie przypomnieć, gdzie te modele mogą być. Mam ich po prostu za dużo. Szukam. W dalszym ciągu szukam i gorączkowo myślę, gdzie one mogą być. Dobrze, już mam, za chwilę wyciągnę. Aż popchnąłem makietę z wrażenia. Dobrze, mam pudełka. Przepraszam, że byłem nieprzygotowany. Trzy pudełka. Zaraz znajdę tu właściwy model, który to mógł być. Kojarzę, że to było któreś malowanie PTK. Tak, to będzie to. To będzie to. Już mam ten model. Także wybaczcie, jednak wziąłem słaby dla porównania. Już go chowam do jego pudełka. Już tylko muszę zadbać tu o porządek, bo inaczej coś się pogubi albo coś się niechcący zaczepi, uszkodzi. Dobrze, to już model CTL jest w pudełku. A tu mogę Wam zaprezentować już to. Tak, to był ten model. O, spójrzmy na dach. Dach jest inny, tutaj cudów nie ma.
Z boku dokładnie to samo. Natomiast od spodu widać, że nie wiem, czy mogę tu postawić na tym. Tak, mogę postawić, te trąbki się nie uszkodzą. Tutaj w ogóle nie są zamontowane, więc tu się też nie uszkodzi. Czy w tej orientacji odwrotnej? O, dokładnie. Te same wózki, także to jest ta późniejsza, poprawiona konstrukcja. Jak odróżnić nowszą konstrukcję od starej? No najprościej po numerze lokomotywy, bo właśnie to ten 060DA 1389 jako drugi numer w tym malowaniu, prześlicznym malowaniu czerwono-kremowym PTK i GK Rybnik. To można odróżnić po numerze, ale dwa można podróżnić po tym, że buda jest skręcana, a nie na zatrzaski. Tu jest ta śruba dokładnie. Nigdy nie rozkręcałem tego modelu. Po prostu wiem, że jest łatwiejsze zdejmowanie, bo jest odkręcana, nie na zatrzaski. To, ile się trzeba namęczyć z budą na zatrzaski, to widzieliście w dwóch moich filmach, w dwóch unboxingach. Jak nie widzieliście, to zapraszam. Tu podobno było łatwiej. Ja tego modelu, tego co tu widzicie, nie rozkręcałem, z tego względu, że już go kupiłem i to z dekoderem dźwiękowym, więc nie mam potrzeby zaglądać do niego. Dobra, to się rozwikłało, że to jest ta nowsza konstrukcja i rzeczywiście jest to konstrukcja Tilliga, więc ja odłożę to na to. To jest dokładnie ta sama forma, ale mamy inny dach. Tak jak zgaduję, czy może po prostu wyczytałem, dach dostosowany do polskiej tutaj wersji ST43. I jeszcze tylko tak, tam mieliśmy piękną siatkę w CTL-u, ale tu w tym mamy identyczną siatkę, nie za piękną, tak samo w tej nowszej wersji, w starym właśnie Tilligu. Co jeszcze? Całkiem przyzwoicie jest to zrobione. Malowanie jest piękne, oznaczenia bardzo delikatne, żadnych tu skaz malowania nie widzę. Jedyne, co mi może przeszkadzać, czego nie ma to na starszym, nie, jest też na starszym modelu, widoczny szew między czołem a tutaj powierzchnią boczną i tu mamy dokładnie tak samo widoczne, nie wiem, czy to są po prostu wady tej technologii formy. O, tutaj ten szew idzie tu przez dach i podejrzewam, że to jest cecha modelu, nie oryginału, więc to wygląda tak sobie. Czoło. Wycieraczki jako osobne elementy. Zobaczcie, poruszają się. Możemy je przekręcić. O.
I są właśnie w różnych położeniach. Tu tak, a tu tak. To może oznaczać, że no trzeba bardzo uważać, tak jak i w przypadku starszych modeli, żeby ich nie pogubić. Pytanie, jak z elektroniką, jak w środku. Na to tu jest starsze. Jak widzimy, tu mamy poręcze, których tu nie mamy, także te różnice są. To jest model rzeczywiście polski. A, co najważniejsze, dla mnie to oczywiste, bo po prostu wiedziałem, co kupuję. To jest model jeszcze bez wiader ze starymi, małymi reflektorami i takie na początku w rzeczywistości Rumuny były. Nie jest to jakaś tam przemalowanka, takie rzeczywiście na początku były. Pierwsze tam ileś, pierwsza partia, iluś tam sztuk, to dokładnie w internecie jest określone, które tak były. I od razu odpowiem, czy będą z wiadrami. Według firmy PMR modele będą, tak, ale w przyszłym roku trzeba się uzbroić w cierpliwość. Taką formę również firma Albert Model przygotuje, żeby takie modele były i oczywiście wtedy będą to modele z nowszych epok, a nie czwartej A, na co ja w szczególności się cieszę, bo <laughs> z chęcią takiego Rumuna przygarnąłbym do swojej kolekcji porządnego, a nie jakieś tam MTB, które też mam, ale no po prostu widzę ułomności tego modelu. To tyle tej dygresji. Tak jak powiedziałem, na wycieraczki należy uważać. I teraz tak, co do elektroniki w środku, nie wiem. Podobno jest to własny Albert Model, nie jakaś tam Tilliga, czy Kemo, czy Gekonum. To jedno, co wyczytałem. Nie sprawdzę, mało tego, nie pokażę Wam w środku, nie rozkręcę tego modelu. Dlaczego? Dlatego, że nie zamierzam montować mu dekodera, nie zamierzam nim jeździć, nie zamierzam go używać. Kupiłem, bo mogłem go kupić, pozostanie sobie w kolekcji, pozostanie w pudełku jako typowy leżak pudełkowy, nie będzie jeździł po makiecie. Dopiero jak będą nowsze w interesujących mnie epokach, które z czystą świadomością będą pozycjami mojej kolekcji, to wtedy tak. Przy okazji jeszcze, tak patrzę cały czas, opowiadając Wam, patrzę tu na te modele i patrzę na dach. Wreszcie mamy szary kolor. Spójrzcie, tu malowanie na tym modelu Albert Model jest ostrzejsze. Chyba cieńszą warstwą farby pomalowali, bo tu te zawiasy są dużo ostrzejsze jak tu. Pomost też wygląda dużo lepiej, jak na wykonaniu Tilliga. Także naprawdę, naprawdę wysokiej klasy model. Porządnie zrobiony i już naprawdę, już się bardzo cieszę na ST43 z wiadrami od firmy Albert Model. To, co jest w tej chwili, wygląda porządnie, super. Pytanie, czy zapowiadane jako plotki odgrażanie się firmy Piko, że zrobi również ST43, czy kiedykolwiek się zrealizują. Sam jestem ciekawy, jeśli tak, no to <laughs> no cóż, no to będzie. Niemniej jednak już w tej chwili się cieszę, że mamy coś takiego od firmy Albert Model. O, dobra, tyle opowiedziałem. Opowiedziałem, co zauważyłem. Tak jak powiedziałem, nie pokażę Wam w środku. Znowu lokomotywa, której, <laughs> znowu Rumun, którego nie rozkręcę. To będzie przy kolejnym modelu. To również oznacza, że model ten, tak jak powiedziałem, nie rozkręcę, nie założę dekodera, nie będzie jeździł po mojej makiecie. To oznacza, że nie zobaczycie go na filmach z żadnymi składami. Po prostu nie będzie jeździł. Zresztą nawet specjalnie nie mam do niego taboru trzecioepokowego, żeby to miało jakiekolwiek uzasadnienie. Dobrze. Tyle, co mam do powiedzenia. Opowiedziałem o modelach, zestawiłem Wam z pierwowzorami jeszcze innej firmy. To już mamy czwartą markę, pod którą ta sama forma występuje, zaiste ciekawe. A jeszcze jako dygresję podam, że jakieś 3-4 lata temu, tak, wydawanie tego modelu zapowiadał pan Leszek Wala, znany Wam wszystkim szerzej jako Elvis, że miał wydać, miał przyjąć te formy, miał wydawać Rumuny. Niestety nie doszło to do skutku, no ale na szczęście nic straconego. Modele my jako kolekcjonerzy, jako modelarze też mamy, także z tego się cieszę. No dobra, to ostatnia dygresja. Chyba pora kończyć już film. Także kończę. Jeszcze ostatni rzut oka. Proszę bardzo. DOKP Szczecin, lokomotywownia Szczecinek, naprawa rewizyjna 25 kwietnia 72 rok. Tyle wyczytałem. Ostre napisy, fajne. No dobrze. Chowam modele do pudełka, a Wam dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam do oglądania innych filmów na kanale. Obiecuję, że kolejna lokomotywa, którą Wam zaprezentuję, już będzie miała założony dekoder i zobaczymy, jak jeździ. Dobrze, dziękuję. Żegnam się z Wami. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump.
Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.